Jestem w Akademii Cracovii i na tym boisku jest 19 utalentowanych zawodników. W dzisiejszym odcinku jeden z młodych piłkarzy Cracovii wygra meczowe korki Puma Ultra, w których gra Pulisic, Coman i wielu innych znakomitych zawodników.
Zawodnicy będą rywalizować w 5 wymagających konkurencjach. W każdej konkurencji będzie odpadać od 4 do 5 zawodników. W finałowej konkurencji
Kto z nich strzeli najmocniej do tej bramki, wygrywa meczowe korki Pulisicia o wartości 1000 zł. W finałowej konkurencji zagra tylko dwóch zawodników i tylko jeden wygra meczowe korki Pulisicia. W pierwszej konkurencji zawodnicy będą żeglować piłką. Pierwszym czterem zawodnikom, którym piłka spadnie na ziemię, kończy udział w filmie. Czy jesteście gotowi? Dobra, w takim razie skupienie. Przypominam, że walczycie o meczowe korki Pulisicia. Ich wartość to 1000 zł. 3, 2, 1, start! I dobra, zaczęli żonglować. Na razie wszyscy piłkę mają w górze. Dobrze idzie im, ja tutaj muszę kontrolować. Jest pierwszy zawodnik, który odpada, ok. Jeszcze trzech. Idzie dobrze. Mamy drugiego, trzeciego. Jeszcze jeden. I mamy czwartego. Niestety kończycie udział w dzisiejszym filmie. Dziękuję za ten krótki epizod, a my przechodzimy do kolejnej rundy. Korki Puma Future 7 oraz meczowe korki Puma Ultra są już dostępne w sklepie piłkarskim Ergol. Z kodem Qesek macie tam 7% zniżki. Link do tej oferty znajduje się w opisie tego filmu. Na boisku zostało już tylko 15 zawodników. Podzieliliśmy ich na trzy drużyny pięcioosobowe. Jest drużyna pomarańczowych, siemano. Pełna energii. Drużyna czerwonych i drużyna białych. I teraz czas na piłkarski curling. Na środku boiska jest pole do piłkarskiego curlingu. Zadaniem zawodników jest zatrzymać piłkę w piłkarskim curlingu tak, aby zdobyć jak największą liczbę punktów. Pole punktowane jest 10, 20, 30, 40 i 50 punktów. Każda drużyna oddaje po 5 uderzeń, czyli każdy zawodnik ma jedno uderzenie i dwie drużyny, które zdobędą najwięcej punktów, przechodzą do kolejnej rundy. Dobra, dawajcie. Gracie w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, ustala kolejność.
3, 4.
No to w takim razie ustalasz kolejność wszystkich.
No to my ostatni, oni pierwsi, oni drudzy. Ale
No dobrze, w takim razie drużyna białych zaczyna. I pierwszy zawodnik, oj, on zaryzykował i chyba jest za mocno. I ta piłka wyleci. Niestety 0 punktów. Drugi zawodnik z białych. On uderza, ta piłka już leci lepiej. Ma szansę, żeby zatrzymać się w 50 punktach. On może dać swojej drużynie naprawdę cenne punkty i jest to 50 punktów. Dawaj dalej. Tutaj boję się, że może być to niedolot, chociaż leci, wlatuje przez 10, 20, 30 i jest łącznie na waszym koncie już 80 punktów.
Kolejny biały oddał uderzenie i piłka zatrzymała się na 30 punktach.
I ostatni gracz. Zobaczmy, ile drużyna białych będzie miała punktów. I dobrze. Oj, on tutaj może wybić piłkę kolegi, ale ona przelatuje obok. Przelatuje przez 50, 40, 30, 20. Jest to 10 punktów. Łącznie drużyna białych zdobywa 120 punktów. Czerwoni, gotowi? Ile punktów zdobędziecie?
Jak najwięcej.
Jak najwięcej, no to zobaczmy. Pierwszy zawodnik z drużyny czerwonych. Lecisz. Oj, on tutaj trochę to podkręcił. Piłeczka leci. 10, 20, 30, 40, 50 punktów. Daje swojej drużynie pewny start.
Drugi czerwony zdobył 40 punktów.
Łącznie 90. No dobrze, dawaj dalej. 30 punktów daje wam remis, ale ta piłka chyba nie doleci.
I nie doleciała.
0 punktów.
Kolejny czerwony oddaje uderzenie.
Okej, jest to mocne uderzenie. Piłka wpada w 40 punktów.
Czy tam piłka się zatrzyma?
I na waszym koncie łącznie 130 punktów. Macie już awans, chyba że wasz kolega wybije którąś z piłek.
Ej, to wywalić byle gdzie?
Zagrał bezpiecznie. Chciał awans do kolejnej rundy. Jego koledzy są mu wdzięczni.
Żebyś nie zbił, żebyś nie zbił. No ja no, właśnie jakbyś zbił.
Nie wiem, czy pomarańczowi dobrze przemyśleli wybór kolejności, bo oni są ostatni i teraz na pewno mają presję. 120 punktów da wam remis, 130 da wam awans do kolejnej rundy. Zaczynajcie! Lecisz! I okej, gdzie ta piłka nam się zatrzyma? To jest pytanie, na które chcę znać już odpowiedź. Wleciało w 50, ale wylatuje z 50 i zatrzymuje się na 30 punktach. Drugi zawodnik. Oj, to jest ciekawe uderzenie. Przelatuje przez 40, zatrzymuje się na też 30 punktach, łącznie już 60.
Kolejny pomarańczowy oddał uderzenie i piłka zatrzymała się na 40 punktach.
Łącznie na waszym koncie 100 punktów. 30 da wam awans do kolejnej rundy. Oj, i on tutaj uderzył, ale gdzie ta piłka się zatrzyma? Leci na 50, ale czy nie wybije kolejnej piłki? Jest to 40 punktów, łącznie 140.
Jest! Dobra, robisz pod kątem?
Czy pokaże charakter, czy stchórzy? Oddał strzał, ale chyba noga mu się trochę zawahała. Jednakże piłka wpada w curling i on zdobywa 40 punktów. Łącznie na koncie pomarańczowych 180 punktów. Brawo!
Biali odpadają i dla nich gra się kończy.
A my przechodzimy do kolejnej konkurencji. Na boisku zostało już tylko 10 zawodników. Dalej są podzieleni na dwie drużyny pięcioosobowe i zagrają mecz bez bramkarzy. Na bramce powieszona jest płachta z dużym otworem i zadaniem zawodników jest strzelać gole tak, aby piłka wpadła przez otwór w płachcie. Drużyna, która jako pierwsza strzeli 3 gole, przechodzi do półfinału. Drużyna, która przegra, niestety odpada.
Kto wygra mecz? Czerwoni! Oni się boją, jedziemy. Kto wygra mecz? Pomarańczowi!
No to zaczynamy. I czerwoni budują akcję.
Ale zawodnik czerwonych podał niedokładnie.
Piłka pomarańczowych i w drugą.
I zobaczmy, pomarańczowi z atakiem, ale tutaj dobrze w obronie czerwoni. Piłka cały czas w boisku. Graj, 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 graj. Znakomicie operowana piłka. Aj, szukał podania, ale mógł się chyba zdecydować na strzał, ale teraz czerwoni, ale to jest strata i szansa na zdobycie gola, ale nad bramką. Czerwoni, gramy. Ty musicie szybko się orientować, bo ja od razu będę wznawiał. Jest strzał, Płachta broni. Bramka pusta, jest strzał, Płachta tutaj znowu broni. Ale poszedł 1 na 1, daje uderzenie i jest 1-0. I pomarańczowy słupek.
Pomarańczowi się nie poddawali i ruszyli do odrabiania strat.
Wybijają. Oj, dobrze, że nie stracił, bo to mogłoby wiele kosztować jego drużynę. Chociaż teraz ma zawodnika na plecach, ale znakomicie sobie poradził. Ale zabrakło dokładności i zobaczmy, jest szansa na strzał, ale znakomicie w obronie i czerwoni. I szansa na podwyższenie, gol! 2-0. Pomarańczowi mogą odrabiać. Od razu ruszył, zrobił ruletkę. Oj, tam było blisko faulu. Wszystko tutaj na granicy zasad. I strzał z własnej połowy, czy to jest gol? Jak mało zabrakło! No i teraz trudne zadanie, ale znakomicie sobie poradził. I zabrakło tego najprostszego, czyli podania do partnera. I teraz zobaczmy, szansa na gola, ale blisko do Witka, nie ma. W drugą, mogli to zakończyć. Teraz pytanie, jak ten mecz się potoczy. I szansa na wyrównanie, Płachta broni. Dawaj, dawaj, dobre podania. Może teraz. Pusta bramka, jest gol! 2-1. Kontaktowy gol dla pomarańczowych, czerwoni. Jest strata i będzie przewaga. Jak oni to rozegrają? Gol! Jest gol 2-2! Tutaj wszystko jeszcze się może zdarzyć. 60 sekund. Jak będzie remis, będą rzuty karne. To jest ostatnia piłka. Jak wyjdzie, będą rzuty karne. I zobaczmy. Strzał z daleka. Czy ta piłka wpadnie? Nie ma. W takim razie jest to koniec spotkania. Wynik 2-2 i zagramy w rzuty karne. A zobaczcie, jak one będą wyglądać. Był remis, więc zagramy w rzuty karne. Takie same zasady, każda drużyna oddaje po 5 strzałów, 5 kolejek. Zagracie w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, decyduje, kto zaczyna.
3, 4. Oni zaczynają.
I czerwoni zaczynają. Jest gol. 1-0. Dobrze, pomarańczowi zobaczmy, czy będziecie teraz to nadrabiać. Mamy strzał i nie ma. Czy zawodnik ten się pomyli? Oddaje strzał, poprzeczka, chociaż czekajmy. Czekaj. Nie ma gola. Jest strzał, nie ma. Trzecia kolejka. Czy wytrzyma presję? To jest bardzo ważny gol.
który może dać spokój jego drużynie. Oddaje strzał, ale się pomylił nad bramką. No i teraz pomarańczowi mogą wyrównać. Stawka jest wielka. Oddaje strzał, ale trafia w poprzeczkę. Oj, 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 bramka się robi duża, otwór mały. Poprzeczka, panowie! My tutaj nie gramy w poprzeczki. No i pytanie, czy wyrównają teraz? I nie ma. I dobrze, jeśli czerwoni trafią, przechodzą do kolejnej rundy. Ruszył, oddaje strzał i jest! Piłka wpada do bramki i czerwoni przechodzą do kolejnej rundy.
Tym samym dla pomarańczowych gra się kończy.
A my przechodzimy do kolejnej konkurencji. Na boisku zostało już tylko 5 zawodników. Zadaniem zawodników w tej konkurencji jest strzelić jak najwięcej goli. Piłka musi wpaść przez otwór w płachcie. Każdy z zawodników ma 10 sekund, aby oddać swoje uderzenia. Dwóch zawodników, którzy strzelą najwięcej goli, trafia do wielkiego finału. Start! Jest raz! Dwa! Trzy! Stop! Cztery. Brawo dla pierwszego zawodnika. Zapraszam drugą osobę. Start! Jest raz. Ajajajajaj. Jest dwa. Dwa gole. Start. Jest raz. Jest dwa. Jest trzy. Aj. Trzy gole na koncie. Brawo. Na razie wchodzisz do finału. Czas na czwartego zawodnika. Żeby wejść do finału, musi strzelić 4 gole. Start! Raz, dwa, trzy, cztery. Ja zakończ! Jak zabrakło! 4 gole, ale dobry wynik. Jesteś na razie w finale. Ostatni zawodnik. Wydaje mi się, że może namieszać. Start! Raz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Ja, ale będzie dogrywka między trzema zawodnikami. Co on zrobił? Piąteczka. Dla was niestety gra się już kończy. Brawo dla nich, trafili do półfinału. Możecie na razie usiąść z boku, ale już macie też nagrodę. Wasza trójka zdobyła po 4 gole, macie dogrywkę. Dwóch zawodników, co strzeli najwięcej, trafia do finału. Powodzonka, gramy dalej w to samo. Start! Ajajajajaj, jest raz, jest, nie ma dwa, jest dwa, jest trzy, cztery, pięć, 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 ale on to nadrobił, powalczył, brawo, start! I nie ma, jest raz, dwa, trzy, 4. I nie ma! Zabrakło czasu. 4, piąteczka, wyrównałeś wynik. Uwaga. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, 4, 5! Trafił na ostatni gwizdek. Trafiasz do wielkiego finału. Dla Was gra się kończy, ale nie będziecie wychodzić z dzisiejszego filmu z pustymi rękoma. Każdy z Was dostaje nagrodę w postaci piłki Puma. Możecie wyjąć, zobaczyć, jak wygląda, pokazać też do kamery. Piłeczki tak się prezentują. Oczywiście one też są dostępne w sklepie piłkarskim Ergol. Z kodem Qesek macie tam 7% zniżki. Link jest w opisie, a my teraz przechodzimy do wielkiego finału. Na boisku zostało już tylko dwóch zawodników, Dawid i Piotrek. To co, kto wygra? Żaden się nie przyznaje. Ty? Lepszy. To jest dobra odpowiedź. Słuchajcie, teraz czas na konkurencję, gdzie sprawdzimy Waszą siłę strzału. Zadaniem zawodników tej konkurencji jest oddać jak najmocniejszy strzał. Każdy uczestnik oddaje po 3 uderzenia i w bramce znajduje się urządzenie, które mierzy siłę strzału. Wszystkie 3 strzały sumujemy i zawodnik, który łącznie będzie miał mocniejsze uderzenie, wygrywa meczowe korki Puma Ultra Pulisicia o wartości 1000 zł. Zaczynamy wielki finał. Dawid i Piotrek, kamień, papier, nożyce. Decyduje, kto zaczyna, kto wygra, decyduje, jaka jest kolejność.
3, 4. No to ty pierwszy.
A i zastanawiał się, no dobra. W takim razie zaczynamy strzelanie. Mocny rozbieg, szybkie nabiegnięcie, pierdyknięcie. Lecimy. Pierwszy strzał, 73. Jedziesz. I teraz Piotrek, 82. Dawid, 76. Goni. I zobaczmy. Piotrek, 86. I 64. Wystarczy Tobie 46 na tym liczniku, żebyś wygrał meczowe korki Puma Ultra Comana, ale trzeba jeszcze dobrze trafić w piłkę, nie możesz się potknąć i musisz trafić w bramkę. Zobaczmy, co on zrobi. Oddaje strzał 77 i on wygrywa meczowe korki Puma Ultra Comana, ale także Pulisicia o wartości 1000 zł. One trafiają w Twoje ręce i brawa! W dzisiejszym odcinku wygrywa bramkarz. Gratulacje. Ale poczekaj, dla Ciebie też jest nagroda. Zająłeś drugie miejsce, ale doszedłeś do wielkiego finału. Tutaj dojść jest naprawdę bardzo ciężko. To jest nagroda dla Ciebie. Dawaj, wypakuj, od razu pokażemy, co tam jest. Jest bluza Pumy w kolaboracji z AC Milanem, ale oprócz tego jest także piłka Pumy. Więc tak wygląda to, możesz sobie to schować, jeśli chcesz. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dajcie znać w komentarzu, do jakiego klubu mam przyjechać w następnym filmie. No i co? Do zobaczenia. Brawa dla wszystkich uczestników!
W kolejnym odcinku obejrzymy mecz B-klasy na wyspie Ronaldo. Ten film pojawi się w piątek o godzinie 14:30. Kliknij taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby tego nie przegapić.